Witam serdecznie w firmie MOTO GRABER na prezentacji motocykla Aprilia R S sześćset sześćdziesiąt. Motocykl pochodzi z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przejechane ma czternaście tysięcy z groszem. Jest w wersji limitowanej, numerowanej konkretnie tysiąc trzysta osiemdziesiąty ósmy numer. Charakteryzuje się ta wersja limitowana też tą oczywiście malowaniem. Malowanie pochodziło właśnie tylko w-, na dwudziesty trzeci rok. Akcesoryjną wyższą szybą od Aprilii i nakładką. Nasz egzemplarz posiada również komfortowy żelowy fotel. Jest w bardzo fajnej kondycji technicznej. Z osiemdziesiąt procent opony, tarcza bez żadnego przejścia, klocka z dziewięćdziesiąt procent. Oczywiście druga strona tak samo. Tylny układ hamulcowy również bez przejść. Generalnie klocki jak nowe. Oponka dwudziesty trzeci rok. Układ napędowy też bardzo ładny. Ładne, symetryczne zęby. Dość, dosyć dużo naciągu. Akcesoryjne nakładki na dekle.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.